Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Rafał Józefiak na blogu rafał józefiak kropka p l. E, dzisiaj jest pierwszego kwietnia. E, tak jak widzisz, lany poniedziałek na biało. To co za mną to wcale nie jest prima aprilis. E, padło pytanie sukces. Co to właściwie jest ten sukces, albo czym właściwie jest ten sukces? Można by też było tak zapytać. Otóż mm, sukces jest, można powiedzieć, że jest celem życia, ale tak naprawdę nie jest celem, bo celem życia też jest szczęście. <clears throat> Ja natomiast mm, zastanawiam się nad tym, e, tym, e, całym tym sukcesem. Czy według Ciebie sukcesem nie jest to, e, ta cała droga, do której dążymy, do tego całego sukcesu, czy do szczęścia? No bo popatrz, e, dam Ci taki przykład. E, załóżmy się, no nie wiem, chcesz mieć nowy samochód, tak? I zobacz, jest to Twój cel, osiągnięcie celu jest Twoim sukcesem, tak? Ale z drugiej strony, czy... Mm, zobacz, jeżeli na przykład e, marzysz o tym samochodzie, chciałbyś go mieć, wiesz jaki ma być koloru, chodzisz co chwilę, sprawdzasz, wiesz jaka jest cena, e, dążysz do tego, żeby mieć ten samochód, tak? Mm. Także e, według mnie to jest właśnie e, sedno tego całego sukcesu, bo mm, no niejako samo, jak już otrzymasz te auto, czy jest, ile będziesz z niego zadowolony, jak będziesz długo z niego szczęśliwy? No załóżmy się tydzień, dwa, pobawisz się zabawką, tak? Sukces już nie będzie miał e, tego sensu, już nie będzie miało tego czegoś w sobie. Tego celu, do którego zmierzasz, do tego sukcesu jest tym, co cię tak naprawdę kręci, co cię jara, co wzbudza do, e, ciebie do tego, żebyś działał, żebyś cokolwiek w tym, w tym kierunku robił. Podnieca cię to bardzo. E, no na przykład e, z, z tym samochodem em, czujesz tą zabawkę, czujesz jak jesteś tam w tym samochodzie i tak dalej, i tak dalej. Ale później jak już ten samochód otrzymujesz, już później nie ma to takiego najmniejszego, em, no nie ma już takiego sensu, już znowu chciałbyś mieć nową zabawkę czymś innym i znowu jest ta droga do tego całego sukcesu. A droga, którą będziesz zmierzał do tego sukcesu, będzie dawała ci taki opór, będzie ci ciężko, będą same problemy, coś będzie wiecznie nie tak, albo no w sumie to jest właśnie takie moje przemyślenie, ja też dostałem to od kogoś i tak cały dzień się dzisiaj nad tym zastanawiałem. Także drogą, sukcesem jest droga do tego sukcesu. To jest takie moje przemyślenie, także zapraszam Cię do komentowania na moim blogu. Umieść tutaj poniżej jakiś komentarz, a życzę, życzę Ci wielu sukcesów, także na razie.